Miłość i miłosierdzie Jezusa. Ja chciałam powiedzieć e, świadectwo, a zarazem e, słowo do arcybiskupa czcigodnego e, Wacława Depo. Myślę, że odsłucha to wszystko. Jest to głos mojej rodziny i myślę, że e, was wszystkich tutaj zgromadzonych. Czcigodny e, księże arcybiskupie Wacławie Depo. Żyjemy teraz w tak trudnych czasach, gdzie ludzie przez pandemię odchodzą od Kościoła. Jest to bardzo ciężki czas. Ludzie walczą z różnymi chorobami, natury cielesnej, jak i duchowej. Każdy z nas szuka lekarstwa, schronienia, miejsca, gdzie zostanie wysłuchany. Moją rodzinę, nas, Matka Boża w tym trudnym czasie skierowała tutaj do pustelni, do Czatachowej. Dała nam przewodnika duchowego, ojca Daniela Galusa, niezwykłego kapłana. Nie boję się wypowiedzieć słowa świętego. Jesteśmy dumni jako Polacy. Mówię tutaj o mojej rodzinie i chyba o wszystkich, którzy tu przyjeżdżają, że mamy takiego kapłana. W dwa tysiące dwudziestym roku sprzedawałam dom. Tak się złożyło, że była to rodzina z zagranicy, z Niemiec. Od kiedy dostałam łaskę modlitwy różańcowej tutaj właśnie w pustelni, podczas Eucharystii, nie rozstaję się z różańcem świętym. Ta modlitwa mi towarzyszy cały czas. Pan z Niemiec popatrzył na mnie, popatrzył na ten różaniec i zapytał się mnie, czy wiem, co to jest w ogóle odnowa w Duchu Świętym. Ja się uśmiechnęłam i powiedziałam tak, bo jeżdżę tutaj do pustelni, do ojca Daniela Galusa. To jest kapłan, który prowadzi mnie i moją rodzinę. Szanowny księże arcybiskupie Wacławie Depo, wie arcybiskup, jaka była jego reakcja. Ten człowiek z Niemiec popatrzył na mnie i powiedział, że mam szczęście, bo to jest święty kapłan. Ten obcy człowiek poprosił mnie, bym ja zrobiła mu znak krzyża na czole. Ja pomyślałam, taki mały człowiek. To był dla mnie znak od Pana Boga, że ojciec Daniel to wyjątkowy kapłan. Kapłan, którego zazdroszczą nam ludzie z zagranicy. A my, Polacy, co robimy? Odbieramy kapłanów, którzy gromadzą tak wiele ludzi na mszach świętych. Kapłanów, którzy mają świadomość tego, że są odpowiedzialni za doczesne i wieczne życie każdego człowieka. Zadajmy sobie pytanie, co ma na to Matka Boża, Matka kapłanów? Jak ona cierpi? Ona, która wybrała dla nas kapłanów, świętych kapłanów, by nas jednoczyli z jej Synem Jezusem Chrystusem przez Eucharystię.
Byśmy nie umarli duchowo, byśmy osiągnęli szczęście wieczne. Jak ona bardzo cierpi, patrząc, co dzieje się w dzisiejszym Kościele. Od roku dwa tysiące dwudziestego uczęszczam z moją rodziną, też dostałam tą łaskę. Każdego dnia na mszę świętą, każdego. I co zauważam, że po pandemii, nie mówię tutaj o niedzieli, w kościołach są jednostki, a moje dzieci najmłodsze. Serce ściska i żal patrzeć na to wszystko. Co będzie za rok, za dwa? Księża mimo wielkiego wysiłku nie potrafią przemówić do sumień wielu ludzi. Ludzie wolą zobaczyć mszę świętą w telewizji przy kawie. Ale czy o to tutaj chodzi? Czy w ten sposób zjednoczą się z Chrystusem, cierpiącym naszym Jezusem? Co zrobiła z Kościołem, z świątynią Boga pandemia? Czcigodny księże, arcybiskupie Wacławie Depo, wierzę, że Ty otrzymałeś tę władzę nad kapłanami od Boga, od Maryi, bo nie byłoby Cię na Jasnej Górze, gdyby ona, ta najpiękniejsza, tego nie pragnęła. Wierzę, że jesteś biskupem, który idzie za Chrystusem. Ty i ojciec Daniel patrzycie na ten sam krzyż, który przecież jednoczy kapłanów, jednoczy Kościół. To przecież sam Bóg, w którym jest miłość i miłosierdzie. Proszę, spójrz sercem, oczami Matki Bożej na dzieło, które ona powierzyła ojcu Danielowi tutaj, w tym miejscu w Czatachowej. Popatrz, ile tysięcy ludzi gromadzi się w tym miejscu na Eucharystii. Ile rodzin, ile dzieci. Ludzie są tutaj w każdym wieku. Gromadzą się, by wielbić Boga, Matkę Bożą, gdzie jest ogromne działanie Ducha Świętego. Ludzie proszą tutaj o uzdrowienie duchowe i fizyczne poprzez posługę ojca Daniela Galusa. Jako żona i matka, proszę, nie zabieraj nam tego kapłana. Dlaczego tyle ludzi wierzących ma cierpieć? Co odpowiemy naszym dzieciom?
Wierzę w Jezusa.
Co odpowiemy naszym dzieciom? Ojciec Daniel został zabrany, bo nie pojedziemy tutaj prosić o łaski, bo nie pójdziemy z ojcem Danielem na pielgrzymce, na pielgrzymkę do miłosierdzia Bożego, bo Szanowny arcybiskupie Wacławie Depo, moja odpowiedź na to pytanie jest tylko jedna. Bo to święty kapłan, który za bardzo chciał nas przybliżyć do Boga w czasach, kiedy się od Niego odchodzi. Matka Boża prosi, prosi, nie burzcie świątyń mojego Syna. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej jest apel. Większość z nas pojedzie na Jasną Górę pod oblicze, pod obraz Matki Bożej. Czcigodny arcybiskupie Wacławie Depo, ty wiesz, ty też tam będziesz. Wiemy o tym. Spójrzmy wszyscy w oczy Matki Bożej, w te piękne oczy i zadajmy sobie w sercu pytanie, kto jest naszym Bogiem? Czy to jest naprawdę jej Syn? Amen.